Ja chciałem teraz Państwu opowiedzieć, i to nie będzie jednorazowe spotkanie, na temat stawki godzinowej, na podstawie której rozliczają się prawnicy. Otóż, no, oczywiście stawka godzinowa to jest produkt, który przyszedł do nas wraz z wielkimi firmami prawniczymi w latach 90. Myślę, że przedtem nikt tego nie brał pod uwagę. Radcowie prawni, którzy obsługiwali przedsiębiorstwa, byli na etatach, a adwokaci rozliczali się głównie z ręki do ręki według stawek, które nazwalibyśmy dzisiaj umownymi. Natomiast pojawienie się stawki godzinowej jest znaczącą zmianą dla całego systemu rozliczeń, ponieważ przenosi się również na rozliczenia, będąc typowe dla rozliczeń korporacyjnych, przenosi się na rozliczenia również prywatne. I ja na koniec tej opowieści moim zdaniem powiem, że ta stawka godzinowa jest sensownym rozwiązaniem przy pewnym typie relacji między klientami a prawnikami. W każdym razie pamiętam, że ta stawka godzinowa oczywiście na początku, zwłaszcza w wydaniu tych firm międzynarodowych, wydała się szokującym zjawiskiem. No, stawki były na poziomie $300, bo oczywiście wszystko się wtedy mierzyło w biznesie w dolarach. W latach 90. No, ludzie często przez miesiąc nie zarabiali $300, a nawet myślę dość często nie zarabiali $300, takie były stawki godzinowe. Więc oczywiście powstała wokół tego mitologia. Mi się wydaje, że też do mitologii dokładał się również filmowy wariant firmy, książki Grishama, która w tekście była oczywiście inteligentniejsza, natomiast film, żeby epatować tak zwaną publiczność, pokazywał, jak to prawnicy nabijają te godziny sztucznie i w ten sposób powstają wielkie faktury, chociaż oni faktycznie tych godzin nie przepracowali. Myślę, że prawnicy, którzy już wtedy pracowali w oparciu o stawki godzinowe, musieli się nieźle, nieźle ubawić tę naiwnością tego filmu. No, chociaż film był amerykański, ale myślę, że wielu ludzi w Stanach też nie wie, na czym to polega. Ponieważ tak naprawdę stawka godzinowa, czy nazwiemy to oszustwem, czy nazwiemy to konwencją, ona w bardzo niewielkim stopniu odpowiada dokładnie tej pracy, którą prawnicy wykonują. Ja to raczej nazywam konwencją, ponieważ oczywiście ona zawiera w sobie jakby naturalną moc oszustwa, ponieważ ze stawki godzinowej mogłoby równie dobrze wynikać, że ten prawnik, który dłużej pracuje, to więcej zarobi. Oczywiście dotyczyć to może tylko i wyłącznie stawki godzinowej w takiej czystej postaci, że mówimy prawnikowi: zrób coś i przynieś fakturę. Ja tej faktury kwestionować nie będę. Niestety takie rozwiązania w obrocie prywatnym i w korporacyjnym, myślę rzadziej, też się zdarzają. To znaczy takie rozwiązania, że w umowie między klientem a prawnikiem nie ma żadnej metody czy sposobu weryfikacji liczby przepracowanych godzin. Oczywiście to jest po prostu z punktu widzenia klienta niezwykle groźne. Sam miałem do czynienia z takimi przypadkami właśnie w obrocie prywatnym, gdzie prawnicy, którzy normalnie pracujący korporacyjnie, naliczają te godziny, dołączają do faktur timesheety, a tak naprawdę klient ani tego nie sprawdza, ani też nie wie, czy one były przepracowane. No takich godzin można po prostu tam wpakować mnóstwo. Więc to jest oczywiście, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak powinna, czy jak w większości przypadków w biznesie funkcjonuje stawka godzinowa, właśnie żeby nie stała ona się po prostu takim prostym wehikułem naciągania faktur. Bo wiadomo, że w biznesie nikt sobie na to ostatecznie nie pozwoli, tak? To znaczy nie jest tak, że prawnik będzie bezkarnie naliczał godziny, a klient będzie te godziny akceptował i płacił. Tak oczywiście być nie może.